Jeśli masz problem z nauką języków, to polecam Ci koszulkę, którą stworzyłem. Dostępna na jaktodaleko.pl.
Śmiejesz.
Nie śmieję się.
Śmiejesz.
Nie śmieję. Dawaj, dawaj, ogień.
Śmiejesz się. Ogień.
Ogień. Co to za mosty tutaj podziałali? Jesteśmy w jakiej miejscowości, bo zapomniałem? Citras?
Ciatura.
Chiatura. W miejscowości Chiatura, która jest miejscowością górniczą.
Poleciał buja!
Ej, ale zobacz, jaka rzeka jest brudna.
Jaki niski stan.
Niski stan i rzeka brudna.
Dlatego, no dlatego, że jest niski stan.
Zobaczcie, jakie budowle. Sowiecki Sojuz. Tak będziemy nazywać wszelką architekturę, którą spotkamy w Gruzji. Sowieckim Sojuzie. O kurczę.
Tomek, czujesz zapach świeżego chleba?
Tak, czuję właśnie zapach świeżego chleba i to naprawdę nie pałem radością, jeżeli ma o to chodzić. Ile można jeść chleba? Przepraszam, drodzy Państwo, czy dadzą się Państwo zaprosić do środka tego oto wykwintnego budynku? Po lewej stronie mamy dzieła nowoczesnej sztuki. Oczywiście jak się wchodzi, to musi być na wstępie krzyż. To jest dość popularne tutaj. To jest jeden z opuszczonych budynków. Rozdzielnia elektryczna. Zobaczcie, jeszcze taka stara. Stare korki jeszcze, zobaczcie, stare korki. O, niesamowite. Zobaczcie, przecież w Siemiatyczach na Podlasiu wciąż są takie schody, identyczne. Identyczne schody w bloku. Tu chłopaki coś budują.
Tutaj na kabel, na głowę.
Okej. Co tu jest? Jakaś kwatera. O! Widzieliście? Zasada pierwsza. Zawsze popchnij drzwi. Zasada druga. Jak wchodzisz, to uważaj, bo może się zawalić. Deski kruchne. O. Co to jest? To jest zmiotka.
Obcięty kanister po oleju z pleśnią. Trochę gazety.
Cię całować pod jemiołką.
<laughs> Taka gruzińska jemioła, to Hania zostań sama. Trzymaj się. Hania zostaje na studiach w Gruzji na stacji nowej. Tutaj ktoś mieszka. Pranie, majtasy, biustonosz, jakaś kobieta. Idziemy dalej, zobaczcie te schody. Ciekawe ktoś do schodzenia. Dobra, do schodzenia jeszcze ze 100 lat to wytrzyma. Nie ma co narzekać. O, Siulek. Ojejku, jaki ty stareńki jesteś, miśku. Misiu. Haniu, uważaj, piesek. Tutaj mamy klakiera. Patrzcie, jak klakier się wygrzewa. Klakier. Klakier. Dobra, nie będę zaburzał klakierowi życia. Niech klakier sobie odpocznie. W Gruzji jeszcze można kupić 92, to jest 3,13, czyli mniej więcej 4 zł. A 95 kosztuje 3,25, czyli to jest ponad 4 zł. Na moje oko, na gruzińskie warunki jest to dużo. U nas kosztuje obecnie 6 zł 5 groszy najwięcej, tak Hania powiedziała, w Warszawie. Może gdzieś poza Warszawą jest ciutkę taniej. Ale porównując, że to jest ponad 4 zł, a porównując do tego, ile zarabiają, no to jest duża różnica.
Ja bym chciała tylko dodać, że w Warszawie wcale nie jest najdroższe paliwo, jakby się ci wydawało.
A gdzie jest najdroższe?
Dlatego, że jest duża konkurencja.
Czyli co uważasz, że może być po 6,50?
Nie no, 6,50 to trochę duża różnica. Ale nad morzem może być drożej.
O. Ktoś by popatrzył i powiedział, okej, no ten Kamaz to może już nie do jazdy, ale on do jazdy. Powietrze w oponach jest, czyli wciąż działa. I tak samo ten traktor, koparko, spycharka. A ta stacja ma 2,45. Nie wiem, czy to 92 prawdopodobnie tak. No i też działa ta stacja, ale wygląda jak opuszczona, nie? No, to miasto jest takie szarobure, jak to Hania powiedziała. Będziemy wchodzić do starej kruszarni manganu,
Zobacz, tam się światło pali, a do tego przyjechał pociąg.
która... Nie no, te wagony chyba nie są już w użytku, tak mi się wydaje. One są... Tak, one są opuszczone. Ale do czego bije? Do tego, że stamtąd wydobywają mangan, skały. Rok temu zamknęli tą kopalnię, transportowali to tutaj, tym ciągiem, a tutaj były maszyny, które kruszyły to wszystko. No i oczywiście jak już to kruszywo było skruszone, no to na wagony, no i ogień do miejsca docelowego.
Więc siłą rzeczy. Ale nie wyglądają to... Te wagony nie wyglądają na zastałe. Bo gdyby były zastałe, to by miały rdzę tutaj na tych kołach.
One wyglądają, jakby jeździły.
No, one jeżdżą. One jeżdżą. Dobra, trzeba się przebijać dalej. Nie idź dołem, bo pobrudzisz wszystko, co tylko masz na sobie.
Nie.
Nie lepiej górą? O kurczę, mistrzostwo. Widzieliście ten balans na nogach? Ostro. Prowadź, szefowo. To kopalnia nie działa przez rok. To jest niesamowite, bo wygląda, jakby nie działała przez 20 lat. I takimi właśnie wagonami transportowany jest mangan po całym kraju i poza kraj. No i rzecz jasna, do takiego wagonu można wskoczyć. Szybko, szybko, żeby ludzie nie widzieli. Kurczę. <laughs> To nie Disneyland. Chyba.
Chyba.
Bardziej rozsądna część naszej wyprawy zostaje. Nierozsądna część idzie eksplorować, bo nie może przeżyć, że tam nie wejdzie, że nie znajdzie drogi. Kurczę, trochę się słabo czuję, bo przychorowałem na tych gorących źródłach, ale ładuję. No bo przecież o to w podróży chodzi, żeby zobaczyć, doświadczyć. Muszę się tam dostać i to już będzie git. Kierowniku jesteśmy. Stare silniki. Czuję, że nie mam energii, naprawdę. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wpaść. Tutaj kubełki, które przenosiły do góry, do tej maszyny, gdzie się kruszy. Tylko jak do niej wejść? To jest taśma. Taśma, po której szło już kruszywo. Tutaj można zobaczyć kruszywo. O. I to kruszywo szło na dół do tych, jak one się nazywają? Do tych wagonów towarowych. Tutaj nawet przy samych drzwiach, gdzie ludzie pracują, jest wyspawany krzyż. Normalna sprawa. Żeby chronił. Zobaczcie, jak zrobiony zawias. Na taką grubą gumę.
Trzeba, zobaczcie, uważać, bo grubość tej blachy można się spierdzielić. Jak była zima i chłód dawał w kość, no to odpalali kozika. Kozik ten tutaj widać? Już tutaj trochę zaświecę, może będzie lepiej. O, ten tutaj, to jest kozik do rozpalania ognia. Tutaj szło całe kruszywo. To trochę wygląda, jakby ktoś przyszedł, powiedział: ej, dobra, mamy już nową kopalnię, więc to po prostu zostawiamy. Maszyny po prostu wyłączamy i tyle. Pilocik. A z tyłu były Związek Radziecki. Poszli dalej. Jak tutaj przejść? Uuu, ale deszcz pada. Ale trzeba wejść zobaczyć. Trzeba uważać na deski, bo jeśli one są zmoczone, to spróchniało i może się zawalić. No tutaj ostra ulewa. To jest przeciwpożarowe. Te stożki to są przeciwpożarowe. Ta butla to pewnie homologacji nie miała przez milion lat. Tutaj nic nie ma, jak widać. Można wejść na górę. To dawajcie. O kurczę, cały ten sprzęt. Zobaczcie, nawet kask. Proszę bardzo, tutaj właśnie te skały docierały stamtąd. Dokładnie stąd były transportowane. Docierały tutaj i tutaj się zaczynał początkowy proces kruszenia.
Jeśli ktoś by się zastanawiał, do czego stosuje się mangan, to już dążę z odpowiedzią. Najważniejszym zastosowaniem manganu jest produkcja stali. Tak, dokładnie stali. Mangan jest istotnym składnikiem tańszych stali nierdzewnych. Oprócz produkcji stali, mangan stanowi również istotny dodatek do stopów aluminiowych. A to wszystko po to, żeby te stopy były odporniejsze na korozję.
Robi wrażenie, prawda? Zobaczcie, tu autentycznie, zobaczcie, żarówki w stanie nienaruszonym. Wygląda brudno. O, szafki, w których zostawiali narzędzia, jedzonko.
Proszę bardzo. Kubeczek na herbatkę. A tutaj narzędzia. O kurde, jakie to jest ciężkie. Ja pierdzielę. Tu pewnie do... Tak by się zatkało. Ja! Tak samo ciężkie. No w sumie jak takie gruzy manganu się... Skały się zatkają, no to lipa. To już takie lżejsze. No i kask. Stroitiel, stroitiel. Kierownik. Wykonany w Made in USRSR. Dobra, poszli dalej. Dawaj. Nie znam się na elektrotechnice, ale ktoś może z was. Myślę, że to są duże, duże moce maszyn. A jak chcieli się załatwić, no to jest wysoko dość, no to szli tutaj. Tutaj mają wychodek swój, swawojkę. O, a tutaj coś tam pyknęła rura. Nikt jej nie naprawia. I przecieka to. Dobra, ja wracam. Idę w dół do tamtego budynku. No i umówmy się, ten stan, który mamy teraz, 10 lat temu nie był lepszy. 20 lat temu może ciut, ciut lepszy. I zobaczcie, i ludzie pracowali w takich warunkach. Wow. Wow. I jeszcze raz wow. W sumie nie mieli wyboru zbyt wielkiego. A średnie wynagrodzenie miesięczne. Słucham? <laughs> No to wskakuj, chodź. Średnie wynagrodzenie miesięczne to jest około 700 lari, czyli na dzień dzisiejszy, dzisiaj jest listopad 2021 rok, to wynosi 910 zł. Idę. Niepewnie się tutaj czuję. Bardzo niepewnie, ale z drugiej strony ta maszyna waży więcej niż ja, te 70 kg. No więc trzeba iść po tych konstrukcjach metalowych. Próbuję się przebić do tamtej drugiej części budynku. No już pode mną jest co najmniej z 15 metrów wysokości. Jak to pyknie, no to i Tomka nie będzie, i odcinka nie będzie. Niepewnie się tutaj czuję. Bardzo niepewnie, ale z drugiej strony ta maszyna waży więcej niż ja, te 70 kg. No więc trzeba iść po tych konstrukcjach metalowych. Próbuję się przebić do tamtej drugiej części Budynku. No już pode mną jest co najmniej z 15 metrów wysokości. Jak to pyknie, no to i Tomka nie będzie, i odcinka nie będzie. Czy ktoś by tutaj tęsknił? Mam nadzieję, żebyś tęsknił, bądź tęskniła. Kurde. No tutaj już mam 20 metrów pod sobą. Dobra, łapię tego. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że te deski są takie miękkie. I tego najbardziej się boję, że po prostu ta deska chrupnie w dół. Ale dobra, już jesteśmy tu, gdzie powinniśmy być. W tej początkowej części, do której o, wpada w ogóle to, wpadają skały. Wiecie, że my nie ma co się za bardzo tutaj rzucać w oczy. Krzyczeć i te sprawy, żeby nas tutaj nie zobaczyli. Dziury. Zobaczcie, jak sobie pokładli. Zabezpieczyli, żeby noga nie wpadła. Straszne warunki pracy, straszne. Straszne.
Zapiski z 1905 roku. 3700 górników pracowało po 18 godzin dziennie, spało w kopalniach i zawsze było pokrytych sadzą. Nie mieli nawet łaźni.
Zobaczcie, jest normalnie prąd. Świeci się światło. Tak jakby ktoś tutaj jeszcze pracował. A tutaj jest ten cały świder, który miażdży kamienie. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka kłódka. Wstęp zabroniony. Warsztat. Tutaj pewnie już to, co było dobre, to pokradzione. Taka jest przykra rzeczywistość pustostanów. Elektroniki nie dotykam. Elektryk nie jestem. Idę dalej. Ale po co tutaj się światło pali? Po co są tak te duże żarówki? Boiler na wodę. Zobaczcie, cały czas prąd idzie tędy. Słychać.
Tutaj ktoś jest. Ale beka. Kurde, wiecie co? No nie wiem, czy ktoś tutaj mieszka. Czy ktoś tutaj jest. Gamarjoba! Łazienka. Miejsce, gdzie zostawiali swoje ubrania. No te ubrania wyglądają tak, jakby wciąż tutaj ktoś był. No spodnie po roku nie wyglądałyby tak. Podczas eksplorowania nie spotkałem nikogo. Niestety, tak bym z tym kimś pogadał po prostu. Trzeba się zbierać i skoczyć do miasta coś zjeść, bo zaraz zemdleję. Mało energii. Przeziębiony. Tomeczek. Jesteśmy w lokalnej restauracji. Tutaj można kupić te oranżady. Tutaj w mniejszych butelkach oczywiście też można piwko kupić, wódeczkę. Tutaj trzy pani gotują, a tutaj Haneczka już dostała zupkę. Proszę bardzo. Jak zupka, Haneczka?
Jest dużo mniej kolendry.
Dużo kolendry, a tu kolendra wkusna. Kolendra wkusna, czyli kolendra jest smaczna. No, panie się cieszą. Przyniosły nam chlebka.
Dla ciebie bochenek chleba.
A to super, ja lubię.
Tylko 3 kawałki dały niestety.
No ale wystarczy. <laughs> Takie trzy kawałki to bomba. Jak zupka? No.
Jest okej.
Spasiba.
O, z tym będziemy sobie podjadać. Troszkę przesadziliśmy chyba z ilością.
Chaczapurki. No, zabierzemy.
O.
Ale pyszna zupka. Chaczapuri z serem. Pycha.
No, pyszne.
Biały ser w środku.
Ale to nie chaczapuri dalej.
To jest chaczapuri, tylko inny typ. Jest kilka typów. A ja jem zupkę. Zaraz chlebka sobie też...
Zjesz z tym może.
Wkusne. Szefowa zrobiła.
I nawet opcja bez mięsa.
Ale pyszne. Po prostu mięso pływało tam, ale nie zostało.
No, nie no, wiem, ale pani jakby wiedziała, że można wyciągnąć.
Opcja bez mięsa to po prostu mięso jest wyciągnięte. No, ale to jest spoko. Zjedli wszystko.
Ale objedzenie straszne.
Zupkę. No, trzeba pójść teraz pani powiedzieć, że było bardzo dobre. No bo to jest prawda. No i zapłacić gięgi. Hania płaci.
Hania, jak stan portfela?
Mój dobrze, a twój?
Mój bardzo słabo, ale...
Zobaczcie, jaki ładny. RPA.
Haneczka, a ile wyszło?
No, strzeliłeś w dziesiątkę.
8.
Czyli 8.
Bardzo dobra cena. 8 lari, to jest około dychy. Jedzonko było przepyszne. Hania to ogarnęła. Wzorowo.